Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj z okazji, że odblokowałem nabój, pokażę wam właśnie, jak go odblokować. Nie jest to w sumie nic zbytnio trudnego, a więc nie przedłużając, zapraszam was do odcinka. Na samym początku musicie pokonać Giwernę, a po zrobieniu tego będziecie mieli małą szansę, że pojawi wam się właśnie taki malutki pocisk z pelerynką. Musicie go zostawić, żeby sobie chwilę pobiegał, nie możecie do niego strzelać, on nie będzie też do was strzelał. Po jakimś czasie on zniknie i musicie zrobić to jakby pięć razy. Jak widzicie, ja już to zrobiłem. Yy, mam tutaj pocisk. To jest naprawdę bardzo fajna postać. Yy, jej rzeczy zaraz zobaczycie. Tak jak mówiłem, nie jest to jakaś trudna postać do odblokowania, ponieważ możecie ją w zasadzie odblokować, grając sobie po prostu, bo macie ileś tam procent szans, że on się pojawi w pokoju. Po prostu się przyglądajcie, czy nie ma jakiegoś pocisku z pelerynką, on nie będzie do was strzelał, po prostu będzie sobie biegał i jeżeli, jeżeli już zabijecie wszystkich oprócz niego w pokoju, on po jakimś czasie sobie zniknie. Jak widzicie, ma on miecz, bardzo fajny i bardzo dużo obrażeń on bije. Kiedy macie full H P, jak widzicie, strzela on wtedy takimi tęczowymi mieczami. Lecz jeżeli będziecie nawet mieli pół serduszka mniej, to już wtedy nim nie strzela, ale nadal bije na blisko i bije bardzo dużo. Jego peleryna jest to przedmiot pasywny, który sprawia, że nie dostajecie obrażeń kontaktowych, czyli jeżeli ktoś was dotknie przez slime czy przeciwnik jakiś inny, nie dostaniecie obrażeń oraz on, wtaczając się, czyli używając tego przewrotu, zadaje większe obrażenia przeciwnikom. E, wracając do miecza, niszczy on pociski, bije bardzo duże obrażenia oraz strzela tym tęczowym, jeżeli macie full H P. Więc w sumie tyle to ode mnie, a więc zapraszam was jeszcze do chwilowego gameplayu na zwykłych pokojach oraz do walki z bossem.